Stefan, salem alejkum. Jemy. Salem alejkum, pakistańskie Audi czeka. Siemano, siemano, kochani. Jesteśmy sobie na wykopkach z pączkami, z pakistańskim Audi. <laughs> I, i zaraz lecim się osmarkałem. <laughs> I lecimy z tematem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No. Dzień dobry Państwu. Wygrałem konkurs na pierwszą monetkę typu O.
What?
Przepraszam. <laughs> Srebro! Pierwszy strzał i srebro. Ale petarda. O kurde. O. Patrzcie, kochani, przepraszam za to słowo, że tak ten, ale to był pierwszy dołek. I jest. Mustafa, widzisz, przyjacielu? Kurczę, wczoraj Olcia, dzisiaj ja. No śliczniak. Czekajcie, drugą stronę pokażę. Piękny stan, super. Kochani, wiem, że uwielbiacie wycieczki z nami po takich wspaniałych miejscach. Patrzcie. Kolejny mega, mega miejsce. Kolejna mega miejscowa. Stary młyn. Takie bajery. Jeszcze drabinka jest. Ale jest petarda. Fajny teren. Naprawdę. Patrzcie, gdzie tu kurczę. Jak to wygląda tutaj. Mega klimat. Mega klimat do wykopków.
Jeszcze w środku płynie.
I patrzcie, co za butelczyna. Takie gadżety. Trucizna. I takie coś, patrzcie. Piękne. Chcecie zobaczyć na ten młyn przez dziurkę od klucza? U, nic nie widać. <laughs> I takie coś. Z czym to skojarzycie, to jest <laughs> wasza sprawa. Dla mnie to jest królów. Dla innych będzie od lampy naftowej, a dla innych to będzie pip. I taka tam łyżeczka, ale patrzcie, ma jakieś tutaj jakby była posrebrzana czy coś, jakieś punce tam są. I taki tam pieniądz wpadł. Jakieś dziesięć groszy.
I tu patrzcie, nic, nic, nic. I jest naparsteczek. Zgnieciony, bo zgnieciony. Ale jest cudeńko. Hehe. Patrzcie, jak skubańce walczą. Ciach. Tutaj sobie podgryzają. Tam cały ten brzeg. A teraz patrzcie, co te boby budownicze mają wymyślone tutaj. Taki bajer. Zbudowały sobie tamę. O, <laughs> ale konstrukcja, co? Mistrzostwo świata, nie? O. No i patrzcie.
Flaszka musi być, jeszcze zakorkowana.
Telefon od Waldiego. I jest depozyt.
Kałamarz.
Ale piękne. Ale cudo. I z takiego.
Inna flaszka.
Ale piękny jaki. A tu co? Jakieś te pobite.
Tam takie potłuczone. Całe odkładałem.
No.
Tutaj maść zamknięta.
O! A może w środku jest coś? Aj, maść, no. No i jest depozyt.
Tu jeszcze mamy
E, to widzicie, chodzenie się opłaca. Piękne.
taka do pary. Co tu jeszcze było? A, jeszcze harmoszka tu była.
O, no i wreszcie. Jak wszyscy zbierają tylko blaszki harmonikowe, no to Waldi dzisiaj ma całą harmoszkę. Mistrzu, gratulacje.
Dzięki.
No kurczę. A wentyl? <laughs> Nie ma.
Nie mamy.
Dobra, zmieniamy miejscówę. Buteleczek trochę było, ale ta jest najfajniejsza. Patrzcie. Für eine Liter Flasche, a z drugiej mańki für eine Weinflasche. <laughs> I winko można sobie robić w starej niemieckiej buteleczce. Piękna.
Belderki ze sklepu wykupili.
I tak to wygląda. Zestaw śniadaniowy. Smacznego, Waldku. Martin mówi, że gumkę zgubił, ale teraz głupio zapytać jaką. <laughs> Dobra, wasze zdrowie, kochani. Śniadanko. Kefirek spożyjemy i lecimy dalej. Tradycyjnie zmiana miejscówy.
Pierwszy fanć. O kurde, ze scyzoryszka. O, ale ładne. No, bajera. Słuchajcie, kochani, nie wiem, co to jest. Czy to jest jakaś latarka? Czy co to jest? Taki uchwyt. I tu ma takie ładne sygnowanie. Jesteśmy teraz w miejscu byłego obozu rad. Także z takiego dołeczka. No coś fajnego. Jakaś ciekawostka to jest. Patrzcie, jest tubka. Cynpasta. Cach, zachn. Nie wiem, jak to się mówi. A jak jest tubka, to trzeba pozdrowić. Necel poszukiwacz, Krzysiu, pozdrowionka. Jest, kochani, jest, jest, jest petarda. Jest petarda. Tarau, dararara. Jest petarda, patrzcie. Ale, no, ale mi się łapy trzęsą. <laughs> Patrzcie, nagram wam to w takiej scenerii.
Trochę dymu.
O, dlatego, bo to ma jeszcze z tyłu te druty do wpinki. Jest petarda. Oj, to jest dzisiaj na bogato. Dobra, Martin trafił miejsce, gdzie mu wyszły cztery fenisie. O, jest złoto. Ta ładna, no. Jedynka, a ta czwarta?
To jest yy, Prus.
A, to jest cesarstwo.
Tak.
No pięknie. Kochani, nie wierzę. Spaliliśmy szlugę. Ten sam dołek. I co tu mamy? <laughs> Ja pierdzielę. Wysiadaliśmy, co mówiłeś, z samochodu?
No, że będą znaki radu? Znalazłem?
Ja pitole. Petarda. Patrzcie. Ta wygląda tak. Druga dzisiaj odznaka. <laughs> Nie no, to jest, to jest normalnie fart, nie? Ja pitole. Wchodzisz?
Chodzę, chodzę, wyjść.
Dobra. Waldi mówi tak. Nie uwierzycie. Trzecia. <laughs> Waldi mówi, jak znalazł trzy, to wpuścił kumpla, znalazł czwartą. Ja mam trzecią. Powiedzcie, czy to nie jest petarda, nie? To jest petarda po całości.
Ale jest śliczniak. Co?
Historia lubi się powtarzać.
Piękna. Czwarta. <laughs> Patrzcie, pod takim korzeniem jeszcze była. Weź ją ładnie wyczyść.
Okej.
Ale jest. Kurde, cztery odznaki w jednym. I powiedzcie, że to nie jest petarda. No, śliczniak. Ale petarda. Obiecane jest. <laughs> Patrzcie, kurde, Martyn piątą. Ja pierdzielę. Szok. Gratulacje. Ale jaki on uśmiechnięty, pokaż się. <laughs> Ale mistrzostwo. Dyn, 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 dyn. Która to jest? Szósta. <laughs> Ale ją trafiłem. Od tego. Odciachałem ten. Ale szósta. Szósta petarda. Głupio mi mówić.
Nic nie mów.
<laughs> Głupio mi mówić.
Nic nie mów.
Tyryn. <laughs> Ale czad. Dobra. <laughs> Jeszcze?
Jeszcze jeden, jeszcze raz.
No. Ja pitole, co za zrzut. Takie zrzuty to się nie trafiają. No kochani, obóz rad wyczyszczony. Lecimy dalej, zobaczyć co innego. O Jezus, Martynku, jaką ty masz minę? <laughs> Czemu? <laughs> Ja pitole, dobra, lecimy dalej. Pakistańskie Audi załadowane, ruszamy dalej w drogę na jeszcze jedną miejscówę. No jesteśmy znowu w mega okolicy z ruinami starych wiosek. A mi tu jakieś okucie, takie uchwyt od szafki chyba wyszedł. No. Patrzcie kochani na to. Kurwa, tu był chyba <laughs> Copperfield. Obręcz. Patrzcie na ten rzut. To jest mistrzostwo świata, co? Czary mary hokus pokus. <laughs> To da Martynko. O, dyszka jaka? Adolfowa. No pięknie. Piękny strzał. Nie wiem co, ale jest duże. I co? Dycha. Pyryly. A, z tym, z Kopernikiem. Proszę, sześćdziesiąty dziewiąty i Mikołaj Kopernik.
I co tam obok leży? O, no proszę bardzo. Tadeusz z Mikołajem do lasu się wybrali. Potuptać, kurwa. Ten wzruszył słońce, a ten kosynierów, kurwa. A że Kościuszko czuł się słaby, <laughs> na tego, na Kopernika to wziął brata bliźniaka. Patrzcie, jakie mistrzostwo. No dobra, robimy podsumowanie dzisiejszego wypadu. To, co tu powpadało. Waldiego, o tu buteleczka, tu ta, jak co to jest? Lampka karbidowa, tak? O, te P R L, odznaczenia, marka, jedna druga, tysiąc dziewięćset szósty. I tu kolejna, o ten scyzoryk, trochę fenoli. Także sami widzicie, sami ocenicie. Dobra, o, smacznego, Walduś. <laughs> Kochani, my z wami dzisiaj żegnamy się bardzo radośnie, <laughs> bo naprawdę radośnie dzisiaj było. Także super było, super wypad, kolejna fajna, udana wyprawa. Jak wam się film podobał? A, bo ktoś jeszcze mówił, że za dużo petardy mówię, kurczę, jo, no dzisiaj było dużo petard, jak co, to proszę wybaczcie, <laughs> ale nie dało się, nie dało się inaczej. Także żegnamy się z wami, pokiwajcie. Dobra, fajno, nara, pamiętajcie, jak się podobało, łapka, subskrypcja i do następnego, hejo.
A co ta rączka?